Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Mamy piątek, więc czas na ostatnią w tym tygodniu poważną i istotną rozmowę w regionie tarnowskim, a będzie to rozmowa z wójtem gminy Skrzyszów, panem Marcinem Kiwiorem. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry, witam pana aktora, witam państwa.
Na początek moje tradycyjne ogłoszenia parafialne. Serdecznie Państwa zachęcam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, dawania łapek w górę, lajkowania naszej rozmowy na Facebooku oraz udostępniania jej, bo takie są algorytmy i tylko wtedy możemy dotrzeć do jak najszerszej grupy odbiorców. Dobra, panie wójcie, na początek utnijmy plotki albo je może bardziej rozbudujmy i podlejmy paliwem. Pojawiały się pogłoski w kuluarach, bliżej nieokreślonych, że jest na to spora szansa, że wójt Marcin Kiwior przestanie być wójtem gminy Skrzyszów, a myśli o prezydenturze w słonecznym mieście Tarnowie. Czy to prawda?
Tak jak już tutaj u pana redaktora nawet rozmawialiśmy, rzeczywiście takie rozmowy są prowadzone, takie propozycje się pojawiły, które no, dla mnie, ale to nie tylko dla mojej osoby, bo to by była totalna głupota, bo nigdy jedna osoba nie jest w stanie wiele zdziałać, to jest dla całej, może nie armii, ale dużej, sporej grupy ludzi od nas z gminy jest no, ogromnym wyróżnieniem. Na ten moment jestem zadeklarowany i bardzo bym chciał prowadzić gminę Skrzyszów. Owszem, Tarnów, wielokrotnie to powtarzałem, Tarnów jest kluczowy dla tego regionu, bo rozwój Tarnowa leży wszystkim na sercu. To jest główna lokomotywa, najważniejsze miasto, które no, tak naprawdę ze strategicznego, rozwojowego punktu widzenia no, musi się rozwijać, to wtedy my wszyscy będziemy mieli z tego korzyści, bo owszem, my jako gminy staramy się, bardzo dużo robimy, natomiast no to są takie dodatkowe silniki do tej rakiety, która musi szybko odlecieć, a tym głównym, centralnym silnikiem to jest miasto Tarnów, które jest piękne, które ma ogromne szanse rozwojowe, które ma świetne położenie i które rozwija się i powinno się rozwijać dalej prężnie. Ale mówię, no tutaj, tak jak powiedziałem, no to
Dobra, wiem, nie stawiam wójta w kłopotliwej sytuacji, tylko ją jeszcze bardziej utrudnię. Trzy rzeczy. Teoretycznie, jako wieloletni samorządowiec, na pewno wójt ma doskonałe rozeznanie. Trzy rzeczy, jakie powinny się zmienić, albo ewentualnie wójt jako prezydent późniejszy by zmienił w Tarnowie Z czapki, proszę je wymienić.
Czy pierwsze to uważam, że ja to dawno też rozmawiałem i z panem prezydentem Ścigałą, z panem prezydentem Ciepielą i wiem, że jakieś kroki tutaj były w tej kwestii robione, no to jest kwestia komunikacji z Warszawą. Tutaj droga, która by odblokowała, być może dogadać się z Sączem i zrobić wspólną drogę Eskę, taką, żebyśmy 2,5 godziny znajdowali się w Tarnowie, w Warszawie, to wtedy automatycznie mamy genialny autostrada plus wypad na Warszawę, genialny węzeł komunikacyjny i jest no mega to prorozwojowe. No wschodnia obwodnica, która też uważam, że powinna być, czy w takim kształcie, czy w innym, ale zdecydowanie tak. No i to, co jest, no w ogóle Tarnów, podejście do przedsiębiorców, bo to jest klucz rozwoju. Tutaj czy warunki zabudowy, czy uzgodnienia pewne, to muszą być błyskawicznie. To ma być od razu błysk i to powinno być już. Edukacja powinna być stworzona tak samo, oferta edukacyjna dogadana z Akademią teraz Tarnowską, gdzie my będziemy szukać inwestorów. To nie chodzi o grunty, to chodzi o to, co my możemy zaoferować. I ilu informatyków, programistów, mechatroników, elektroników też, ale chcą wyprodukować szkoły, ilu inżynierów i z taką ofertą ruszyć w Polskę, w świat między innymi, bo naprawdę tutaj jest pięknie, cała oferta turystyczna, tak jak jesteśmy w tej pięknej dzielnicy, to tutaj to musi tętnić pod kątem życia turystycznego, rekreacyjnego, inna część Tarnowa pod kątem przedsiębiorców.
Lekarzy, no bo kierunek lekarski rusza.
Wydaje się, że no, Tarnów potencjał ma, sporo już zostało zrobione, to trzeba podkreślić. Natomiast być może by ktoś, kto będzie kiedyś zarządzał Tarnowem, posłucha tych jakichś tam pomysłów. A to mówię, to jest tak z czapki, to by na ten temat to naprawdę jest bardzo wiele osób mądrych w Tarnowie, które są kreatywne i które ten Tarnów chcą. I to nie tylko w Tarnowie chcemy, bo wszystkim. Naprawdę mam przecież kolegów wójtów, burmistrzów, z którymi rozmawiamy z regionu i wszystkim nam leży jak najlepiej na sercu rozwój Tarnowa i no, cieszę się, że też i władze Tarnowa, wszyscy zabiegają posłowie, bo to też jest bardzo istotne wsparcie, które no niestety musi popłynąć z Warszawy dla Tarnowa, żeby można było wiele rzeczy zmaterializować i po prostu jeszcze bardziej przyspieszyć rozwój tego Tarnowa dla Tarnowa i dla całego regionu.
Dobra, koniec części tarnowskiej. Przejdźmy do części skrzyszowskiej, głównego komponentu naszej rozmowy. Jesteście liderem powiatu tarnowskiego. Proszę powiedzieć, w jakiej kategorii, w jakiej dziedzinie i jak to się stało?
Przede wszystkim to jest badane 17 składników. To nie jest tak, że coś tam sobie wymyśliliśmy. Jesteśmy badani przez Główny Urząd Statystyczny. To są dane, które pochodzą na temat, wszystko co ciekawe jest liczone per capita, to, czyli przeliczone na jednego mieszkańca. I dochody, wartość inwestycji, ale tak samo wartość wydatków na administrację, wyniki po egzaminie, odnośnie miejscowego planu zagospodarowania, odnośnie miejsca w żłobkach. No, To jest tylko przykład wielu czynników takich niezależnych. Co ciekawe, ważne tak samo saldo migracji, ile nowych mieszkań powstaje, więc generalnie pokazuje to, że żeby dobrze gminą zarządzać, trzeba grać na wielu instrumentach. Nie da się tylko sfokusować na inwestycjach koniec kropka, czy na czystym powietrzu, czy inaczej, na czystym powietrzu, ochronie środowiska, bo to wszystko należy robić, żeby ten rozwój był kompleksowy. I takich ludzi mamy w gminie. Począwszy od pracowników w urzędzie gminy, wszystkich jednostkach, radnych, którzy naprawdę, ja to podkreślam wiele razy, bo to są niesamowicie mądrzy ludzie, którzy mają szerokie perspektywy, szerokie horyzonty i na wiele rzeczy zauważają, pozwalają, sołtysi, społeczników. Mamy mnóstwo organizacji pozarządowych, na które wydajemy ponad 1 000 000 złotych rocznie. I to jest też co roku nowe. W tym roku powstało kolejne stowarzyszenie, Formacja Aktywni. Jutro, notabene zapraszam na godzinę 18 na Orlik. Rozpoczynamy cyklem spotkań biegowych, ale nie tylko bieg, chodzenie, jakaś forma aktywności inna. I to jest wiele, wiele czynników, które składa się tak cegiełka po cegiełce. No i damy rady domu wybudować z jednej cegły. Tych cegieł trzeba dziesiątki, setki, tysiące. I tak właśnie tych ludzi mamy i nie można ich palić na starcie, jak ktoś coś chce. Przecież u nas wiele inicjatyw w gminie powstało właśnie z pomysłu mieszkańców. Choćby nawet półkolonie, choćby nawet czujniki w miejscach publicznych, gdzie no, ludzie chcieli wiedzieć, czy można wyjść, czy nie można wyjść, pobiegać. Teraz bieganie, jarmark bożonarodzeniowy i tak byśmy mogli wymieniać to, co zainicjowane zostało. No bo każdy samorząd, tak jak ja, wszyscy pracownicy, my jesteśmy dla ludzi. Owszem, wymaga się od wójta, burmistrza, prezydenta, od rady całej wizji rozwoju i tą wizję trzeba mieszkańcom pokazywać, konsultować z nimi, ale też trzeba ich słuchać i ich potrzeby realizować. I tak staramy się tutaj to pośrodkować, żebyśmy byli no, takim jednym zgranym organizmem, bo inaczej to nie będzie grało. To jest zwykła, to tłumaczyłem wiele lat, zwykła, prosta fizyka jeszcze newtonowska. No jeżeli mamy jakiś obiekt, który chcemy przesunąć i chcemy, żeby jak najszybciej się poruszał, no to jeżeli my staniemy w jednej linii, czyli w jednym kierunku i będziemy mieli jeden zwrot, no to naprawdę nikt się nie napracuje, a będzie to szło super szybko. A jak staniemy po kilku stronach, nie daj Boże po przeciwnych, no to każdy będzie pchał ile wejdzie, a niewielki ruch będzie w jedną czy w drugą stronę. Więc tutaj jest kwestia wypracowania kierunku i wypracowania zwrotu, i żebyśmy wszyscy stanęli po tej samej stronie. I u nas w gminie dzięki tym właśnie no, cudownym, którym dziękuję bardzo, fantastycznym ludziom, udało się to wypracować i tak działamy. Bo non-stop się coś dzieje. No teraz 17 grudnia jarmark Bożonarodzeniowy. Inicjatywa właśnie mieszkańców i stowarzyszeń. Swoją marką No już to będzie trzecia edycja, zyskał popularność. W tamtym roku no, dzieciaków setki się przewinęły. O to też chodzi, bo to jest taka atmosfera, budowanie. I począwszy od inwestycji kanalizacyjnych, po właśnie taką budowę integracji wspólnych więzi, no trzeba było wypracować i to wszystko daje ten efekt, że jesteśmy tym liderem. Ja mam tę przyjemność, że mogę reprezentować gminę na zewnątrz. To jest gigantyczny zaszczyt, ale to jest ciężka praca setek, jak nie tysięcy ludzi, bo to mieszkańcy, każdy z nich ma w to wszystko wkład.
Panie wójcie, stop, bo już czuję, jak wójt pod stołem przebiera nogami, żeby pochwalić się mi i naszym widzom sztandarowym miernikiem rozwoju gminy Skrzyszów, czyli WZ-kami. Co roku, zawsze jak się spotykamy w grudniu, wójt chwali się wydanymi pozwoleniami na budowę. No właśnie, czy w tym roku znowu przebiliście szklany sufit?
Nie, rekordu nie będzie, natomiast tempo będzie, bo były takie lata, że spadało to do 30, 30 kilku, nie, w tym momencie nie będzie. Szacujemy, że będzie to poniżej 100, no nie będzie tak jak było 140, 130, ale utrzymujemy tempo i ono spadnie. Natomiast no, pod 100 podejdziemy. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie ta końcówka roku. I mimo tej inflacji to i tak widzimy, że nie jest źle. Natomiast, bo tutaj mówimy o budynkach jednorodzinnych, ale bardzo dużo się dzieje i to no teraz akurat przysypało, to tego tak nie widać, ale jest kilka obszarów na terenie gminy, gdzie już rozpoczęły się prace i hektary będą pod przemysł i usługi. Hektary, gdzie budują się nowe firmy, nowe przedsiębiorstwa, gdzie będą świadczyć usługi, gdzie będą świadczyć przemysł i to jest bardzo ważne, bo to są, jak to policzymy i myślę, że to jest kwestia tak maj, czerwiec przyszłego roku, jak to wszystko ruszy, to tak zakładamy, że około 30 hektarów będzie już rozpoczynało pracę, a to jest tylko początek tego wielkiego koła zamachowego.
Gmina Skrzyszów jest dziwną gminą. Wspomniał wójt o inflacji, a gmina Skrzyszów to tak, nie podnosi podatku od nieruchomości, ceny za śmieci spadają. Co z wami jest nie tak?
No, umiemy liczyć, bo żeby zwiększyć wpływy, przychody do budżetu, można zwiększyć wysokość podatku, ale można też zwiększyć ilość podmiotów, które ten podatek płacą. I tak to się dzieje też u nas. My raz na 2-3 lata tak korygujemy tylko podatki, bo nigdy żeśmy o równy współczynnik inflacji nie podwyższali. Natomiast no, jakaś ta korekta musi być mimo wszystko w dbałości o finanse, ale staramy się zwiększyć właśnie choćby poprzez inwestorów czy poprzez mieszkańców, bo jeżeli ktoś nam wybuduje dom, odbierze ten dom, to już mamy grunt wyłączony spod produkcji rolnej, mamy podatek mieszkaniowy i to już do nas wpływa. Plus jak się zamelduje, jest zwiększony PIT. Tak samo jest z przedsiębiorcami. Tereny od stawek dla przedsiębiorców są no, wyżej opodatkowane, to jest w okolice 20 zł, plus ilość osób, które mogą zatrudnić i teren, który jest wyłączony, wszystko zaczyna pracować, więc no, Wynik mnożenia składa się z co najmniej dwóch liczb, prawda? A
Wynik mnożenia składa się z dzielenia.
<laughs> no, w pewnym sensie można chyba...
Sprawiedliwego.
Nie, no też. Natomiast można zwiększać, tak jak powiedzieliśmy, albo wysokością stawki, albo ilością podmiotów, które to wpłacają. I my staramy się dbać o to drugie, tak by zbytnio mieszkańców nie obciążać. A jeżeli chodzi o podatek, taki quasi podatek śmieciowy, no to w dobrym momencie udało nam się ogłosić ten przetarg i rynek też no, nie widzi próżni. W momencie, kiedy brakowało firm do przetargu, teraz już ich jest sporo, ta cena spadła, no więc automatycznie, bo to jest mechanizm samofinansujący się. W związku z tym, przynajmniej taki powinien być. W związku z tym podzieliliśmy i radni tutaj też się przychylili, żeby dla osób, które mają kompostowniki, bo zauważyliśmy, że no, dość mocno przybywało ilość, powiedzmy tam czy 300, czy 400 w tych okolicach tysięcy ton rocznie mieliśmy, to ilość odpadów właśnie tych biodegradowalnych się zwiększała. No i a my to za to płacimy, więc jeżeli zachęcimy 4 zł od osoby obniżyć za posiadanie kompostownika, to to jest spora zachęta, bo dla czteroosobowej czy tam pięcioosobowej rodziny 20 zł, no to mamy 240 zł rocznie, no więc to jest już troszeczkę oszczędności. I 22 zł jak ktoś posiada biokompostownik, 26 jak nie posiada, przy oczywiście tym, że założeniu, że segreguje, bo jak nie segreguje, no to stawka z automatu idzie razy 2.
Kolejną, może nie nowością, aczkolwiek ważnym takim czynnikiem, który zmienia się i zmieni się w gminie Skrzyszów, jest komunikacja, transport publiczny. Koleje małopolskie wchodzą do gminy Skrzyszów, to znaczy pociąg nie będzie jeździł, ale będzie jeździł autobus Kolei Małopolskich.
Tak. I tutaj jest też ukłon od strony radnych tego samorządu. Od marca koleje małopolskie wchodzą, od stycznia dodatkowe kursy z tymi przewoźnikami, które są. Od stycznia wchodzą ulgi dla seniorów, 70 i więcej jeżdżą za darmo, 65 do 70 do 10 biletów refundujemy, czyli biorą te bilety, później przychodzą raz na kwartał do gminy i mają zwrot kosztów. Dla młodzieży 10 miesięcznie.
Miesięcznie czy rocznie 10 biletów?
No zakładamy, że tak raz na tydzień. No to jest próba, zobaczymy, jeżeli trzeba będzie zwiększać, będziemy zwiększać, ale wyjście jest 70 plus, ile razy chcą, tyle mogą jeździć.
A dzieciaki?
Dzieciaki, czyli młodzież uczęszczająca do szkół ponadpodstawowych ma 50% zwrotu z biletów miesięcznych, czyli od stycznia do czerwca gromadzą te bilety, przychodzą do nas po połowie czerwca i 50% z kwoty, którą wydatkowali, mają zwracane. Także tutaj też jest ukłon w tą stronę i tak jak powiedziałem, dodatkowe kursy, część od stycznia, a część od marca.
Rok 2024 w gminie Skrzyszów to będą chude lata czy grube lata? To jest jakby kontynuacja, czy jednak skok do przodu, skok w tył?
My cały czas staramy się utrzymywać tempo, bo wiemy, że jeden rok jak zawalimy, no to to jest ciężko nadrobić. Budżet około 87 milionów już teraz ma po stronie wydatków, po stronie inwestycji około 20 milionów. No tutaj te pieniądze z ładu pracują. Mamy też wielką tutaj nadzieję odnośnie KPO, bo tutaj projektów jest sporo i też ostrzymy zęby na to. Ważne jest, żeby utrzymywać tempo, tak jak to powiedziałem. I to tempo jest utrzymywane i jeżeli mówimy też o inwestycjach, to to też nie może być jedna dziedzina, tylko to muszą być wszystkie. Musi być wodociąg, musi być kanalizacja, musi być infrastruktura drogowa, z oświetleniem wszystkim rozbudowywane, ale musimy tak samo kłaść nacisk na chodniki, musimy kłaść na budynki kubaturowe, na edukację, kulturę, sport. No, w każdej z tych dziedzin trzeba działać, żeby no, ta usługa, którą świadczymy, była jeszcze bardziej kompleksowa.
Trzy największe inwestycje, które wystartują w 2024 roku w gminie Skrzyszów.
Myślę, że taką pierwszą, najbardziej wyczekiwaną, no to jest rozbudowa i odremontowanie biblioteki w Skrzyszowie, bo tam na to wszyscy czekamy, bo tutaj jest taka układanka z tym związana. Druga inwestycja, którą chcemy rozpocząć, to jest przebudowa obecnej biblioteki w Skrzyszowie, która będzie dostosowana do Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznych. No a kolejne to są infrastruktura sportowa i to akurat w każdej miejscowości, bo i w Łękawicy, i w Szynwałdzie, i w Skrzyszowie chcemy tą infrastrukturę sportową rozbudować. W Pogórskiej Woli jest to już powiedzmy ogarnięte, w Ładnym tam mamy jeszcze też boisko do rozbudowania i to jest istotne. No i mamy jeszcze takich sporo zamiarów odnośnie turystycznych, bo mamy pieniądze i ścieżka wokół zbiornika musi być zrobiona, mamy projekt z pozwoleniem na budowę na Świniogórze, to centrum takie turystyczne wspólnie z Ryglicami, ale bardzo istotne będzie przygotowanie dokumentacji na drogę, która ma właśnie iść z gminy Ryglice do Tarnowa i tutaj rondo. To są takie infrastrukturalne, bardzo ważne inwestycje, które otworzą. Widzimy, tak jak ta teraz droga pracuje, tak i tutaj. I uruchomią się dodatkowe tereny i będzie bezpieczniej. I to też tak trzeba myśleć perspektywicznie, żeby ta komunikacja, no widzimy teraz na przykład, jak są jakieś korki gdzieś czy coś, to dzięki tej infrastrukturze, którą rozbudowaliśmy dróg, możemy to wszystko połączyć. Plus chodniki i ciągi pieszo-rowerowe. I to jest naprawdę, no, to jest tyle tych elementów do układania, żeby to się wszystko spinało.
To ja chcę jeden element poruszyć. Czy jest realnie szansa w przyszłości, bliższej, dalszej, odległej, prehistorycznej, czy nie wiadomo jeszcze jakiej, że z tego waszego zalewu, zbiornika wodnego będzie można korzystać w sposób rekreacyjny, a myślę o tym o moczeniu 4 liter.
No nie wykluczamy tego. Natomiast teraz to, co chcemy robić, to zamknąć drogę wokół infrastruktury ławeczki.
Ale fizycznie jest to możliwe, to dostosowanie go do uzyskania zgody na to, żeby można było to zamienić choćby fragment, część wydzielić na taką...
Teoretycznie tak, nie zamykamy tego tematu, natomiast dość mocno się nad tym zastanawiamy, bo
Nie ma miejsca w tej części powiatu tarnowskiego, patrząc tak szerzej, bo wiadomo, na zachodniej części no to mamy, czy nawet w Wierzchosławicach, czy w Radłowie, Niwka standardowo i tak dalej, ale z tej drugiej strony Żeby pojechać gdzieś, rozłożyć koc, wejść po kolana, po kostki w wodę i tak dalej, żeby było bezpiecznie.
Po kolana, po kostki jest to realne, natomiast, bo tak, struktura tego zbiornika, jego kształt jest w kształcie litery V, czyli mamy stosunkowo małą powierzchnię do bardzo dużego obwodu. W związku z czym wyznaczenie takiego kąpieliska jest trudne, bo tutaj, gdzie jest najgłębiej i gdzie jest powiedzmy figura zbliżona do prostokąta, czy tam do kwadratu, który jest no bardziej optymalny, jest przy tamie, a tama musi być zabezpieczona, więc na pewną odległość zbliżyć się nie da. Jak się już odchodzimy dalej, no to tam to się już rozwidla właśnie w kształcie litery V. I mówię, nie wykluczamy, na razie chcemy zagospodarować teren wokół, bo to jest świetne miejsce do rekreacji, do odpoczynku, do takiego wyciszenia się, przemyślenia, ale i do wysiłku sportowego. I od tego zaczynamy.
Bo tam jest płytko, domyślam się, ta końcówka.
Tak, tam jest, to tam tylko przy...
No i fajnie, dla dzieciaków opcja z rodzicami nawet bezpiecznie będzie, nie będzie właśnie problemów.
Tylko tam jest kwestia dna, bo tam by trzeba było gdzieś, musiałby być jakiś piasek czy żwir, bo to jest po prostu muł na ten moment, bo to było zalane i główną, podstawową jego funkcją było retencja, która się dzięki Bogu sprawdza i to wszystko hula. Funkcjonuje tak, jak powinno być. Natomiast mówię, nie wykluczamy, robimy całą infrastrukturę wokół, później być może dałoby się to zrobić. Natomiast tu jest jedna kwestia, która na ten moment, nie wiem, no, mamy pewne propozycje, bo jak to rozwiązać, bo gdyby w ten sposób trzeba chcieć zrobić, to by trzeba było tam wjechać samochodami. W momencie, kiedy my wjedziemy tam samochodami, to cała ta cisza, cała magia tego miejsca taka, no, zostanie zakłócona.
Nie do końca, nie trzeba wjeżdżać samochodami. W Krakowie przy tych akwenach takich gdzie dostępnych, no trzeba z parkingu drałować z buta.
O, i to się nam podoba. Ruch, tak teraz właśnie się to odbywa.
Dokładnie.
Mój syn posiada kartę wędkarską, opłaconą i tak dalej. Też kilka razy z nim byłem. Idziemy, parkujemy na dole, idziemy. Da się to zrobić. Natomiast korzyści, które są z tego, jak już tam się przejdzie, to są naprawdę rewelacyjne. Cisza, spokój.
Ściągniecie tych górali, będą wozić jak na morskie oko bryczkami.
Nie.
Dobra, kolejny temat, bo czas ucieka, a musimy o tym wspomnieć, czyli wielki koncert charytatywny, który w styczniu tradycyjnie odbędzie się w Centrum Gminy Skrzyszów w Skrzyszowie, w szkole podstawowej, na jej hali. Kto w tym roku wystąpi?
W tym roku będą Golce i w tym roku będzie Viki Gabor. Tradycyjnie pomagamy piątce dzieciaków z terenu naszej gminy, z każdej miejscowości po jednym. 11 luty to już jest ta data, serdecznie wszystkich zapraszam. Start godzina 18, będziemy wpuszczać już znacznie wcześniej. Bilety będziemy informować, gdzie będą do nabycia. Tymczasem na 17 grudnia zapraszamy na jarmark bożonarodzeniowy. Będzie mnóstwo atrakcji, będzie mnóstwo rzeczy można kupić w dobrych cenach, czytaj niskich, i naszych lokalnych produktów.
Zależy dla kogo dobre, dla sprzedającego czy kupującego.
<laughs> Nie, dla kupujących, bo i choinki, wędliny, wiele, wiele innych rzeczy garmażeryjnych.
Natomiast będzie też można zdegustować wiele potraw, nasze koła gospodyń wiejskich, wszystkie stowarzyszenia, wszystkie, bo tutaj muszę powiedzieć, że to nie tylko koło gospodyń, ale wszystkie stowarzyszenia się wystawiają, i Pogodny Klub, i Klub Kobiet Kreatywnych i wiele, wiele innych stowarzyszeń. Bardzo ciężko pracują, przygotują, żeby stworzyć świąteczną, miłą atmosferę, zdegustować coś. Mikołaj przyjedzie, będzie wiele atrakcji, gorąca czekolada. Po prostu będzie można tak pobyć ze sobą na luzie, w takiej świątecznej atmosferze, gdzie wszystkie te ozdoby świąteczne, które mamy, będą też w jednym miejscu skoncentrowane i po prostu poprzebywać, pośmiać się, porozmawiać ze sobą, tak wejść w te święta właśnie rodzinnie.
Z racji, panie wójcie, że mamy grudzień, przed nami święta Bożego Narodzenia, podsumowaliśmy sobie już wszystko, co się tylko dało z gminy Skrzyszów, a nawet i nieco trochę szerzej, więc no, wójt zaczyna maraton życzeniowy, ta kamera jest pana wójta, czas na fantastyczne życzenia w wykonaniu wójta gminy Skrzyszów Marcina Kiwiora.
Najważniejsze, żeby te życzenia były skuteczne, więc życzę Państwu przede wszystkim dobrych, zdrowych, pogodnych, spokojnych świąt, spędzonych w rodzinnej atmosferze, w najbliższym gronie, wytchnienia, odpoczynku i takiego bycia ze sobą, i takiego ciepła, nie tylko tego z kominka, nie tylko tego z ogrzewania, ale ciepła takiego prosto z serca, prosto z duszy. I pamiętajmy też, że są osoby potrzebujące, jeżeli ktoś gdzieś taką zna, pochylmy się nad nimi, pomóżmy, bo to są święta rodzinne, a my wszyscy jesteśmy rodziną, dlatego dobrych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia wszystkim Państwu życzę i jeszcze raz zapraszam do gminy Skrzyszów.
Pięknie, bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie. To był kolejny odcinek programu Cafe Tarnów, którego gościem był tym razem wójt gminy Skrzyszów, pan Marcin Kiwior, który między słowami w sumie nawet nie wykluczył, że być może w przyszłości będzie prezydentem miasta Tarnowa. Jeszcze raz wielkie dzięki za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
A Państwa na koniec tradycyjnie i niezmiennie zachęcam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, dawania łapek w górę, lajkowania naszej rozmowy na Facebooku, udostępniania jej w jak największej liczbie, jak największej masie, dlatego iż tak działają algorytmy i żebyśmy mogli dzięki temu dotrzeć do jak najszerszego grona naszych odbiorców. Do zobaczenia w poniedziałek, oczywiście w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów.